Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, w okresie od dnia dwudziestego dziewiątego stycznia do dnia dzisiejszego zostały wykonane następujące ważniejsze zadania. W ramach zamówień publicznych trzeciego marca wszczęliśmy postępowanie w trybie przetargu nieograniczonego na zadanie pod nazwą Przebudowa drogi gminnej ulicy Mlecznej w Korszach. Jest to projekt współfinansowany ze środków unijnych w ramach P R O W u na lata dwa tysiące czternasty dwudziesty. Termin składania ofert upływa dwudziestego marca o godzinie jedenastej. Jeżeli chodzi o prace drogowe, również trzeciego marca firma wykonująca wymianę oświetlenia ulicznego, drogowego na energooszczędne oprawy typu L E D wraz z przedstawicielami Urzędu Miejskiego w Korszach dokonała regulacji zamontowanych opraw, co znacznie poprawiło oświetlenie, doświetlenie jezdni i chodników przyległych. Zakończyliśmy kruszenie materiałów z przeznaczeniem na naprawę dróg gminnych. Zostały wbudowane w drogi gminne w Sadunach około siedemdziesiąt pięć ton pozyskanego kruszywa oraz w Podlechach około czterdzieści ton. Wykonaliśmy sposobem gospodarczym naprawy cząstkowe nawierzchni asfaltowych ulicy Orzeszkowej w Korszach. W momencie, kiedy ustabilizują się warunki atmosferyczne, przystąpimy do napraw cząstkowych dróg i ulic o nawierzchniach asfaltowych, jak również dróg gminnych o nawierzchniach gruntowo-żwirowych. W zakresie gospodarki nieruchomościami. W trybie bezprzetargowym z zasobów mienia gminnego sprzedaliśmy trzy lokale mieszkalne na rzecz dotychczasowych najemców. Również w trybie bezprzetargowym w celu polepszenia warunków gospodarowania terenów przyległych sprzedaliśmy trzy nieruchomości gruntowe położone w miejscowości Warnikajmy, nieruchomości stanowiące drogi wewnętrzne za kwotę sto cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt pięć i pięćdziesiąt groszy. drugiego marca wydaliśmy decyzję o środowiskowych uwarunkowaniach zgody na realizację przedsięwzięcia polegającego na budowie Centrum Badawczo-Rozwojowego WIPASZ S A w Warnikajmach. W okresie od dwudziestego dziewiątego stycznia do dwudziestego dziewiątego lutego wpłynęło do urzędu dwadzieścia dziewięć podań o wycinkę drzew, na które po przeprowadzeniu postępowań i wizji w terenie wydaliśmy decyzję. Łącznie w okresie zezwalającym na wycinkę drzew od piętnastego października do dwudziestego dziewiątego lutego wpłynęło siedemdziesiąt cztery wnioski, gdzie po przeprowadzeniu oględzin na miejscu wydaliśmy decyzję. Wykonywane są bieżące prace porządkowe na terenie miasta. W pracach uczestniczą osoby skazane na nieodpłatne wykonywanie prac społecznych oraz osoby, które podpisały umowy na odpracowanie posiadanego zadłużenia za lokale mieszkalne. Jeżeli chodzi o bezrobocie, na terenie miasta i gminy Korsze na koniec czwartego kwartału, bo takie mamy dane, zarejestrowanych było siedemset dwadzieścia dwie osoby, w tym trzysta dziewięćdziesiąt dwie kobiety. Z prawem do zasiłku ogółem dziewięćdziesiąt sześć osób, w tym pięćdziesiąt dwie kobiety. Aktualnie gmina Korsze zatrudnia pracowników w ramach prac społecznie użytecznych, prac społecznie użytecznych z nakazów sądowych, prac inter-, interwencyjnych oraz staży zawodowych dla osób do trzydziestego roku życia. W wymiarze prace interwencyjne w sumie trzy osoby i staże dwie osoby.
Zgodnie z zarządzeniem burmistrza Korsz z dnia pierwszego marca, jak już przed chwilą wspomniałem, w sprawie umożliwienia spłaty zadłużenia z tytułu użytkowania lokali oraz innych zaległości cywilnoprawnych związanych z korzystaniem z mieszkaniowego zasobu gminy Korsze w formie świadczenia rzeczowego na dzień trzydziestego pierwszego grudnia wniosek o umożliwienie spłaty zadłużenia w formie tego świadczenia złożyło czternaście osób, z czego dziesięć podpisało umowę o zamianę formy spłaty zadłużenia w formie świadczenia rzeczowego. Czteroma osobami zostały podpisane umowy długoterminowe dotyczące spłaty zadłużenia w formie świadczenia rzeczowego. dwudziestego trzeciego stycznia zostało podpisane porozumienie pomiędzy gminą Korsze a Powiatowym Urzędem Pracy w Kętrzynie w sprawie organizacji prac społecznie użytecznych na okres od pierwszego marca do trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Wysokość refundacji z Funduszu Pracy w okresie objętym porozumieniem wynosi dwadzieścia tysięcy sto dziewięćdziesiąt sześć złotych. Łączna kwota świadczeń pieniężnych przewidzianych do wypłaty osobom bezrobotnym wynosi trzydzieści trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt złotych. Ogółem liczba osób kierowanych bezrobotnych wynosi jedenaście. Powiatowy Urząd Pracy w Kętrzynie przydzielił środki na zatrudnienie w ramach robót publicznych w gminie Korsze w kwocie sto sześćdziesiąt dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt złotych. Kwota refundacji wynosi około dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt pięć złotych. W porozumieniu z Sądem Rejonowym w Kętrzynie zatrudniamy skazanych przy wykonywaniu nieodpłatnej, kontrolowanej pracy na cele społeczne. W bieżącym roku otrzymaliśmy postanowienie dla dwudziestu osób, z których dwanaście osób do dnia dzisiejszego zgłosiło chęć wykonywania wyżej wymienionych prac. Jeszcze krótka informacja z działalności w zakresie oświaty i kultury. Działalność szkół i jednostek oświatowych. Kuratorium Oświaty w Olsztynie w porozumieniu z naszą jednostką jako organem prowadzącym szkołę zakończył procedurę oceny pracy pani Stefanii Siewuk-Welens, dyrektor Szkoły Podstawowej w Gardnie, ustalając ją jako bardzo dobrą. W związku z rozpoczęciem drugiego semestru Szkoła Podstawowa w Korszach i Gardnie opracowały aneksy do arkuszy organizacji, dostosowując je do przesunięć kadrowych, które nastąpiły w tych jednostkach. Jeżeli chodzi o pomoc materialną dla uczniów, w związku ze zwiększonymi zachorowaniami na grypę wśród uczniów naszych szkół, uroczystość wręczenia stypendiów za wyniki w nauce i osiągnięcia sportowe oraz artystyczne została odroczona na późniejszy termin, o którym stypendyści i ich rodzice zostaną powiadomieni. Nadal oczekujemy na przyznanie dotacji celowej na stypendia socjalne dla uczniów. Dopiero po jej ustaleniu może nastąpi, ustaleniu jej wysokości może nastąpić uruchomienie wypłat tych stypendiów. Jeżeli chodzi o kartę dużej rodziny, nie maleje zainteresowanie mieszkańców otrzymywaniem karty dużej rodziny. Od początku bieżącego roku rozpatrzone zostały wnioski trzydziestu sześciu nowych rodzin. Karty te uprawniające do rozmaitych ulg przysługują członkom rodzin z co najmniej trojgiem dzieci, w tym także rodzicom, którzy w przeszłości mieli na utrzymaniu co najmniej troje dzieci. Wnioski rozpatruje i pomaga w ich wypełnieniu referat oświaty i kultury w naszym urzędzie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.